Cześć, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj w Pozytywnej Kuchni będzie bardzo cytrynowo, a to za sprawą kremu cytrynowego, który będziemy przygotowywać na bazie 6 jajek. Kremu wyjdzie bardzo, bardzo dużo. Można go wykorzystać jako krem na przykład do mazurka cytrynowego, można też wykorzystać go do innych deserów, można też jeść samodzielnie bezpośrednio ze słoika. Krem jest bardzo smaczny i nie jest trudny do zrobienia, ale wymaga odrobinę czasu i cierpliwości, także polecam się w nią uzbroić. Jeśli macie jakieś pytania albo sugestie, jak inaczej ten krem można wykorzystać, dajcie znać w komentarzach.
Cytryny wyszorowałam, sparzyłam, a teraz ścieram ze wszystkich skórkę. Wyciskam też ze wszystkich sok. Na niewielkim ogniu rozpuszczam w kąpieli wodnej sok z cytryn razem z masłem i z cukrem. Dodaję też skórkę cytrynową i delikatnie podgrzewam, cały czas mieszając. Kiedy masło całkowicie się rozpuści, do garnka wlewam rozkłócone jajka. Wlewam je przez sitko i stopniowo przecedzam, cały czas mieszając. Całość podgrzewam na niewielkim ogniu. Cały czas mieszam tak, żeby jajka się nie ścięły, a dokładnie rozpuściły w kremie. Po około 20 minutach podgrzewania krem powinien zgęstnieć i można przelewać go do słoików. Uwaga, kremu wyjdzie naprawdę bardzo dużo, dlatego kiedy robicie taki krem po raz pierwszy, warto przygotować go jednak z połowy porcji. Po ostudzeniu w słoiku krem wstawiam do lodówki. Tam można przetrzymywać go około kilku dni.